Dzień dobry. Witajcie dziewiątego lutego. No jadę. Można powiedzieć, że jadę, bo teraz ruszyłam, ale pomyślałam, że jak już jest taka pogoda i stan <laughs> drogi jaki jest, to znaczy, posłuchajcie, jest objazd, bo jest korek. O, tutaj w śle-, jestem w świetle wschodzącego słońca. Dzień dobry, witam cały mój świat, kłaniam się niziutko. O, o, za chwilę czerwone światło. No mam plus, plus dwadzieścia minut. No to jest czas do nagrywania, jest czas do witania się z moimi kochanymi widzami. <laughs> Kochani. <laughs> Witam o poranku. Słońce mnie tutaj tak oświetla, oświeca, <laughs> oślepia również. <laughs> No może mnie oświeca, no może mnie troszeczkę oświeci, prawda? Może coś ciekawego przyjdzie. Temat zmian, ale zmiany, no to posłuchajcie, to już jest temat, już jesteśmy w zmianie. W sumie to wszyscy cały czas jesteśmy w jakiejś zmianie, w mniejszej lub większej. I to podobno w życiu jest najpewniejsze, zmiana. A jak się za bardzo do czegoś przywiązujemy, to kurczę, później to nie wiadomo, jak do tego podejść, jak się kończy. Chociaż z drugiej strony to przecież to życie jest po to, żeby budować te relacje, żeby się wspierać, żeby sobie pomagać, żeby być ze sobą, po prostu. Ale tak, Leszczyna jest. No, dzisiaj Opelek. Tutaj takie budyneczki, posłuchajcie, no to jest tak, w Nittendorfie, to jest taka miejscowość około powiedzmy piętnastu do dwudziestu kilometrów przed Regensburgiem. Jest zjazd, żeby pojechać inną drogą. No i ta inna droga, no tam jest, posłuchajcie, plus półtorej godziny. Jest wypadek, to już nawet w radiu powiedzieli, że jest wypadek. I już nawigacja sama kieruje, posłuchajcie, tam już nawet nie ma, nie jest niepokazywana, że droga, którą można jechać. No nie, no bo jak za chwilę się stanie i ma się stać półtorej godziny, no to jest ciekawie. No to słuchajcie, zwiedzamy. Zwiedzamy tę okolicę, jak tutaj to wygląda. Nawet troszeczkęśmy się ruszyli, to tak powiem, ten korek już tak, już tak drgnął. <laughs> Nie jest źle, nie jest źle. O, zobaczcie, ale to niewiele widzicie, bo tu słońce bardzo świeci. Ale zobaczcie tutaj, to nowoczesne niemieckie budownictwo. Widzicie? Tak. No tutaj akurat balkoników bardzo nie ma, ale to wszystko jest pięknie, tak elegancko, czyściutko i tak bardzo podobnie. No tak jak wczoraj wspominałam, znaczy oczywiście, kochani, coś co komu pasuje, to mnie tam nie przeszkadza. Ja mnie najbardziej to widzę różnicę, jeśli chodzi o Holandię, zabudowę Holandii i zabudowę Nie-, Niemiec. W Holandii te domki są malusieńkie. Po prostu przeszliśmy u znajomych przez kuchnię i nie wiem, w końcu mówię do męża, to była ta kuchnia czy nie była? Jakoś tak przeszliśmy na podwórko przez kuchnię, <laughs> a pokoje były na pięterku, także te schody są takie jakieś, No one są po prostu strome. O, to się śmiałam kiedyś w Holandii, że jak u nas w Polsce, u mnie w Polsce mam koleżankę, która ma takie schody strome yy, w domu, to mówię, posłuchaj, ty nie wiem, nie wiem czy wiesz, ale ty masz schody typowe holenderskie. Bardzo strome. <laughs> No bo jak jest wszędzie ciasno i mało miejsca. Także posłuchajcie, na zewnątrz jest minus siedem dzisiaj było. O, tutaj para stoi na yy, przystanku. Oj, zimno im, no bo zimno. O, tutaj zobaczcie, jak na skarpie ładny domek postawiony. Także tak to jest. O, i jak się komu podoba, a oczywiście posłuchajcie, to jest oczywiście kwestia gustu, nie dyskutujemy z gustami, ale jeżeli ma być to wygodne, bo te domy są po prostu obszerne, są duże, przestronne. No i to tak jak śmieję się, posłuchajcie, no bo tak, gdzie znaleźć informacje, jak jesteśmy za granicą? Wchodzimy na Facebook, wchodzimy na grupę, na przykład grupa Regensburg, grupa Polaków na Regensburgu i oczywiście wszelkie możliwe informacje od lekarza, przez fryzjera, przez paznokcie, tam wszystko, wszystko można znaleźć. Ludki podpowiadają, ale mnie rozbawiło kiedyś takie zdjęcie takiej czerwonej, narożnej kanapy dużej i napis: czy mnie ktoś uwolni od tej kanapy? <laughs> Także w ogóle można, posłuchajcie, meble, no, swój transport i w gratisie nawet dostać meble. Także ten tutaj rynek taki tych rzeczy używany, no też to myślę, że w Polsce też, ale tutaj też to fajnie wygląda. Ale ja to się cieszę, jak jest grupa wsparcia, jak się Polacy wspierają, bo to chyba jest najpiękniejsze. Kochani, ja tak sobie jadę. O, to jakaś pizzeria, pizzeria. Don Pietro, Ristorane. Mm, no Flisen, kreatyw, kreatywny dom, no patrzcie oczywiście. O, a tutaj jeszcze przy okazji sobie popodziwiamy, póki nam pozwala na to czas i droga. O, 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 o. Zielone, zielone i jeszcze można jechać, no ho, ho, no ho, ho. <laughs> Okej, tu już wjeżdżamy w dolinkę. Na lewo jest na Amberg i Kalmunc, a na prawo na Regensburg. No jedziemy. <laughs> Tu mamy rzekę, ale jaka tu ta rzeka? Nie wiem, nie widzę nazwy. I lecimy, kochani. I znowu w stronę słońca. Życzę wam wszystkiego, wszystkich, wszystkim <laughs> na całym moim, w całym moim świecie, czyli w Niemczech, w Polsce, posłuchajcie, w Australii, w Ameryce, w Indiach, gdzie tylko jesteście, kochani, gdzie tylko mnie oglądacie. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie i życzę pięknego, udanego dnia. Takiej radości dzisiaj, czwartkowej radości dla was wszystkich. Pa, do zobaczenia. Anusia, Sylwusia, Aci. No i oczywiście, kochani, bardzo dziękuję za wszelkie komentarze. <laughs> Tak, mogą być liczne, może być kilka, ja się zgadzam. Ja lubię czytać, tak, cieszy mnie to, jak się dzielicie ze mną. Pa, pa, do zobaczenia.